Hejo, to znowu ja. Bardzo was przepraszam, że była taka przerwa na kanale, nie zapowiadałem jej. Ale po prostu musiałam odpocząć, odsapnąć od tych wszystkich odcinków. Gdzieś miałem jakieś sprawy ważne. I mówię, że to jest... Dzisiaj nic nie będziemy grać. Tylko będę wam mówił, że chyba osiemnastego lipca, czyli moją rodzinę, będzie live'ik, więc zapraszam was. Ale jeszcze nie wiem, pomyślę. Więc mówię wam, że dziewiątego sierpnia będzie przerwa, bo jadę na wakacje do Ostrowia Morskiego. I czternastego też będzie jakaś przerwa, bo jadę do gór. I też na cztery dni, więc tak do osiemnastego, więc tak chyba osiemnastego sierpnia to już będę nagrywał, bo wtedy wrócę. Ale nie wiem, może też zrobię jakieś... Najwyżej włączę sobie dane komórkowe i sobie nagrywam odcinek y, taki wakacyjny. I jeszcze nie wiem. Więc e, więc dzisiaj będzie, dzisiaj będzie jakiś odcinek, ale nie wiem, ale to będzie chyba o piętnastej albo nie wiem, o ile. E, więc to na tyle. Pa, pa.